UEFA Euro 2008 to ostatnia gra od EA poświęcona wyłącznie Mistrzostwom Europy i od razu mówię, że chociaż wniosła ona parę nowości, które oczywiście zaraz przedstawię, realnie z tą grą zawsze coś było nie tak, a kilka tych nowości w późniejszych latach ostatecznie bardziej denerwowało niż cieszyło graczy. Ogólnie jeśli spróbujemy wybrać najgorszą grę od EA poświęconą jednej piłkarskiej imprezie, ta z pewnością może walczyć o pierwsze miejsce, no bo nad nią wisi jakieś fatum. Nawet teraz, chcąc nagrać ten odcinek, okazało się, że ta produkcja zniknęła z mojej kolekcji. Wszystkie gry leżą pięknie posegregowane, a Euro 2008 dosłownie wyparowało i musiałem kupić używane z drugiej ręki, by nagrać ten odcinek. No ale do rzeczy. Na pierwszy rzut oka nie jest jeszcze źle, chociaż oczywiście po zapoznaniu się z dostępnymi drużynami i zobaczeniu, że mamy tutaj oczywiście jedynie europejskie reprezentacje narodowe, z czego wiele z nich nie ma odwzorowanych nawet strojów, zapala się lampka, że w tej produkcji no chyba nie ma zbyt wiele do roboty. I w związku z tym pojawiły się takie zapchaj dziury typu Bitwa Narodów. Mówiąc ogólnie w tym trybie, bo tak jest on przedstawiony w menu gry, chodzi o to, że rozpoczynając przygodę z tą produkcją, wybieraliśmy swoją drużynę, dla której będziemy walczyć i zdobywać punkty i każdego dnia podczas trwania Mistrzostw Europy te punkty, które zdobyliśmy poprzez grę, przesyłane były na konto wybranego przez nas kraju, czyli ogólnie Bitwa Narodów to taki tymczasowy ranking krajów segregujący je wedle posiadania najlepszych graczy, więc no wiele do samej rozgrywki to nie wnosiło. Oczywiście najważniejszym trybem gry jest możliwość rozegrania Euro 2008 z pełnymi eliminacjami lub bez nich, no ale realnie taką sporą nowością, która miała przełożenie na gry z serii FIFA w kolejnych latach, jest tryb Zostań Kapitanem, w którym to tworzymy własną wirtualną gwiazdę i grając dla wybranej reprezentacji, najpierw w jej rezerwach, a później przechodząc do głównego składu, rozwijamy ją, bowiem po każdym meczu za dobre wyniki dostajemy punkty i sami decydujemy, na rozwijanie jakiej umiejętności chcemy je przeznaczyć. Zaczynamy z overallem 48, a finalnie nasz kapitan może rozwinąć się do poziomu ikony, więc no to tutaj pojawiło się rozwijanie własnego piłkarza jeszcze przed premierą wirtualnych klubów w FIFA 10, no ale co też ciekawe, w tym trybie gry mieliśmy trzech kolegów, którzy jeśli graliśmy sami, byli wybranymi przez nas piłkarzami z reprezentacji, dla której występujemy, a jeśli mieliśmy akurat cztery pady i trzech kumpli w rzeczywistości, mogliśmy stworzyć cztery gwiazdy i razem grać w każdym meczu, rozwijając je równolegle, więc jak na 2008 rok koncepcja bez wątpienia futurystyczna. Oczywiście, jak to w tego typu grze bywa, nie mogło zabraknąć trybu takiego jak historia eliminacji, gdzie wrzucani jesteśmy do zadań polegających na tym, żeby dokończyć mecze odbyte w rzeczywistości. No i takim sposobem jedno z podstawowych zadań polega na tym, że rozpoczynamy mecz reprezentacją Polski w momencie, gdy prowadzi ona 1-0 z Portugalią. My musimy przede wszystkim wygrać mecz, A bonusowe punkty zdobędziemy za strzelenie jeszcze jednej bramki i zachowanie czystego konta, więc koncepcja oczywista. Natomiast tak jeszcze poza możliwością gry online pozwalającą nam rozegrać turniej Euro 2008 w sieci lub po prostu pograć mecze rankingowe, no możliwości tej produkcji się kończą i zostaje nam szybki mecz. Przed nim dowiadujemy się, że w grze zostały odwzorowane wszystkie stadiony tego turnieju oraz że pierwszy raz na konsolach ówczesnej nowej generacji pojawiła się możliwość gry w deszczu. I to jest jedna z tych dużych zmian, nie tylko wizualna, dodająca grze realizmu, ale przecież jak wiemy, chociaż obecnie w Ultimate Team coś takiego jak mecz w deszczu nie występuje, to ta możliwość została usunięta właśnie m.in. z tego względu, że gameplay w deszczu wygląda nieco inaczej. Piłka dostaje większego poślizgu na mokrej murawie, nieco mocniejsze dośrodkowania łatwiej wypadają za plac gry i tak dalej. Na ten deszcz pojawił się właśnie w Euro 2008 i była to zmiana mająca ogromny wpływ na wiele kolejnych odsłon gier piłkarskich od EA. Druga, nawet poważniejsza rzecz to edycja gameplayu w taki sposób, że stał się on minimalnie bardziej pesowaty, to znaczy do 2008 roku EA rozwijało grę w ten sposób, by była ona w pełni realistyczna. Jak wcisnęliśmy podanie, to czasem było ono wykonywane z opóźnieniem, bo piłkarz musiał w pełni wykonać animację zamachu nogi, jak w rzeczywistości i tak dalej. A w Euro 2008 podniesiono szybkość reakcji zawodników kosztem realizmu, więc gdy każemy naszemu piłkarzowi kopnąć piłkę, wykonuje on to bardzo szybko, a po prostu czasem podczas tej czynności nie wczyta mu się pełna świetna animacja. EA było świadome, że poprawa rozgrywki w tym kierunku jest potrzebna, ale mimo wszystko Kanadyjczycy bali się to zrobić w FIFA, więc taki poboczny tytuł był idealnym miejscem do testu tego typu mechanizmu, który został już z nami do dzisiaj. I trzecia bardzo ważna rzecz, którą najbardziej obecnie zauważamy, to cieszynki, które właśnie zadebiutowały w Euro 2008. To tutaj po raz pierwszy po zdobytym golu mogliśmy biec z rozłożonymi rękami, jak za przeproszeniem jakiś debil, albo wykonać po golu cieszynkę Petera Croucha Robot Dance, która jest jedną z najdłuższych i najbardziej denerwujących celebracji w historii. Jak wiemy, przyjęło się twierdzenie, że celebracje w grach od EA bardziej denerwują niż cieszą, a wszystko zaczęło się właśnie tutaj. Natomiast patrząc już na Euro 2008 po prostu jak na grę bez przeszłości i przyszłości, trzeba przyznać, że chociaż grafika nie różni się prawie niczym względem FIFA 08, nawet występuje tutaj ta przezroczysta murawa, nasycenie kolorów i sam odcień murawy wygląda wręcz rewelacyjnie w porównaniu do kilku poprzednich tytułów. Trawa jest jasnozielona i nie wygląda już, jakby właśnie przejechano po niej nawozem. Oczywiście jeśli chodzi o twarze, tutaj chociaż liczba zawodników jest niewielka, no nic się chyba nawet nie zmieniło i w wyjściowym składzie naszej kadry odwzorowaną facjatą pochwalić może się jedynie Smolarek, czyli gwiazda okładki FIFA 08.
Z takich mniejszych smaczków, jak to zwykle bywa w tego typu produkcjach, u niektórych drużyn widzimy trenerów szalejących przy linii bocznej boiska, ale też, co jest już wielką rzadkością, gdy piłkarz dostanie kontuzji, na boisko wbiega do niego lekarz, który wygląda nieco bardziej jak dres, no ale mimo wszystko taka animacja w grach od EA to naprawdę rzadkość, więc w grafice jakieś mini smaczki są, ale przechodząc do samej rozgrywki, no tu jest niestety najgorzej, bo animacje animacjami, ale grając przynajmniej na bota, co było popularne w 2008 roku, on niemalże cały czas stawiał autobus, jakby bronił wyniku 1-0 w plecy w 90 minucie i na szpicy daleko poza polem karnym na podanie czekał wyłącznie jeden napastnik. W tego typu gameplayu to szybko sprawiało, że nawet gra na początkującym potrafiła momentalnie stać się męcząca, a najczęstszym i najłatwiejszym sposobem na zdobycie gola było oczywiście wchodzenie do bramki, więc gra na amatorze była zbyt prosta, bo rywale praktycznie stali w miejscu, a powyżej amatora, nawet na jakimś początkującym, oni też często stali w miejscu, ale robili to głównie tuż przed własną bramką, więc jak wspomniałem, granie w takich warunkach i tak szybko męczyło. Ponadto pojedynki fizyczne były niedopracowane i jakieś otarcie przeciwnika o naszego napastnika potrafiło totalnie go zatrzymać, a celność strzałów i przede wszystkim podań to już inna bajka, trudna do przełknięcia nawet w 2008 roku, więc UEFA Euro 2008 swoje wprowadziło. Wbrew pozorom ta gra miała o wiele większy wpływ na rozwój serii FIFA niż ogólnie się to wydaje, ale sama w sobie do grania no była bardzo mało atrakcyjna. Za każdym razem jak odpalałem ją z ciekawości po długiej przerwie, szybko mnie męczyła i ją wyłączałem, no i teraz było podobnie. Podczas gdy taką FIFA 08 czy 07 nagrywałem z przyjemnością i grałem w nie dłużej niż powinienem, w przypadku Euro 2008 po godzinie grałem już na siłę, żeby mieć co nagrać i puścić w tle w tym odcinku, więc no to mówi samo za siebie. Do tej produkcji nie będziemy już raczej wracać, bo nawet pomijając gameplay, no tu nie ma się czym innym zainteresować, skoro jest tak mało drużyn. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!